Oczywiście pojawił się Chris z genialnym ubezpieczeniem.
Zawsze ryzyko, ale cios za ciosem, bo w tym momencie dolna, a flash w wykonaniu tej carry drużyny Pirate Sports tylko po to, żeby zestunować jednego z zawodników. Zatrzymany Biosun, ten już nie ma flasha, bo przypomnijmy sobie, spalił go na samym początku i wzięło przykład, wzięło tę sytuację za swoją zdobytą Pirate Sports.
W takich sytuacjach Nautilus nie oferuje zbyt wiele, może oczywiście próbować kogoś przyciągnąć, okej.
Chris, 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 nie, 2 punkty zdrowia, dosłownie 2 punkty zdrowia, ale pamiętajmy, że w takich sytuacjach potrafi być naprawdę potężny set.
Oj, Chris!
I napiął muskuły, a to nawet jeszcze nie jest koniec. Zobaczcie, że zatrzymany może zostać nawet Gepard. A mimo wszystko to Bucu się nim posili.
Velios, ale Gangplank.
O.
No oni chcieliby trochę przedmiotów jednak nałapać.
Bardzo sprytne sprawdzenie tego blue buffa przez X-Charma. Przede wszystkim trzeźwe. Świadomość tego, że może się tutaj pojawić Adrian, była na miejscu i w tym momencie podany na tacy przez Bucu prosto pod kotwicę, która przygniotła biednego Adriana. Czerwonej Chris, jeżeli znajdzie dobrą merkę, a ściągnięcie jako pierwsze, to może być tylko gorzej potencjalnie. Mimo wszystko trochę się zapędził flash w wykonaniu Adriana. Dobry kopniak i wykorzystali trochę sporą nieuwagę po stronie Chrisa.
No i tak, to było chciwe zagranie ze strony Chrisa, bo chyba wystarczyło po prostu przerzucić tutaj Geparda i liczyć na to, że uda się tego Brauma wyeliminować bardzo szybko, a byłoby to możliwe.
Tak?
Teraz Bucu jednak w drugie tempo.
A jeszcze... I dobre przerzucenie na dwie osoby, ale zauważcie, że Miś znalazł dla siebie idealne miejsce, żeby tylko nie dostać tej erki. Pojawia się tutaj w tej sytuacji również dwóch zawodników dodatkowych Pirate Sports, bo mają teleportację i to może być rzeź na hit. Ponownie zbyt chciwie zgarnęło Pirate Sports, a teraz Glebo od razu zmuszony do błysku, a to i tak nawet jeszcze nie jest koniec.
Siwie.
Dobry kopniak od Adriana, widać, że mechaniki podstawowe opanowane, a stun będzie nakładany, puzzle rozbite i to...
Pograć wokół tego Korkiego na midzie, bardziej w tych tonach. Teraz są naprawdę aktywni, chociaż odpowiada Komputronik Heat.
Kralzer posiada R-kę, potencjalnie mógłby dostać trochę tarczy i tak się też właśnie dzieje.
O, Kralzer?
Ponownie sporo obrażeń przyjął na siebie Chris i pada przy tym dive'ie. Chcę przypomnieć, że aż trzech zawodników Heat chciało tutaj zdobyć przynajmniej to jedno zabójstwo, a znalazły się dwie ofiary po ich stronie. Bucu stara się jakkolwiek uratować tę sytuację, zgarnia shutdowna, ale mamy tutaj zbiórkę wszystkich zawodników Summoner's Rift.
No właśnie. I uważam, że Pirate Sports w tym momencie nie powinno nawet wdawać się w takie przepychanki.
No jednak Adrian czuje swoją moc, bo wie, że może dobrze kopnąć, ale użyta oczywiście RK do ucieczki. Zobaczcie jednak, w którym miejscu pojawia się Diana! I uważałbym na nią, bo razem z ultimatem Apheliosa jest to całkowite zniszczenie przeciwnika. Przegrzało nam się tutaj Komputronik Heat.
To oznacza bardzo silne teamfighty.
Zastosowałbym chyba lepszą... Oj nie, no który to już raz, no nie wiem. Adrian za każdym razem jakiegoś przeciwnika znajdzie.
Szczerze mówiąc, wydaje mi się, że jeszcze zostanie tutaj Kralzer ukarany.
No i zobaczymy w takim razie, bo jak na razie teamfight się kolejny rozpoczyna i zostają odgonieni nieco zawodnicy Pirate Sports. Chris szuka dobrej erki, no ale co najważniejsze to chyba ten smok.
Zobacz, że Heat nie zużyło jeszcze absolutnie nic.
A dusza jest na szali, co chyba lekko przeoczyliśmy, bo bardzo szybko został podjęty ten trzeci przez Pirate Sports.
O, Kralzer szuka flanki. Zobacz na to. Bucu będzie musiał mieć się na baczności. Ten Ward trochę wyspoilował, co Kralzer tutaj będzie chciał zrobić.
U, flash! Erka od razu w butu, nie dziwię się, ale ten od razu stawia ściany, żeby tylko się zabezpieczyć. No i to jest, panie i panowie, właśnie to. Jeden gołąb, który rządzi całą armią i doprowadzi ją do prostego zwycięstwa w tym teamfightie. Mistrz zmuszony do flasha.
Czekaj, czekaj, już nie takie rzeczy widzieliśmy na tej postaci, chociaż Moonlight Vigil niedostępne.
Nie no, spokojnie, to się nie ma prawa tutaj zadziać. I zwycięstwo Pirate Sports stawiające ich w tym meczu na nogi.
Pirate Sport w ogóle nie chce tego bronić, tylko nie mogą dać się wyłapać.
Co? Dopiero teraz Sheru cofnął! I zbyt późno, kolego, bo już wcześniej ta pomoc by się przydała.
Są duchy.
No i taki trochę Kacperek bym powiedział, bo faktycznie może specjalnie nie wystraszył na dłuższą metę, ale jednak pierwotnie to był trudny przeciwnik.
Koniec, koniec, koniec gry, koniec gry.
Świetna erka od Bucu, no świetno człowieku!
Koniec, koniec gry, Mikołaju. Nie chcę, żeby to było antyklimatyczne, ale jeżeli Kralzer miałby tutaj zrobić pentę, to lepiej niech zaczyna już działać, bo to wygląda naprawdę kiepsko dla Pirate Sports.
No i faktycznie wskoczy z Zonią, sporo obrażeń, ale no to nie jest to, przyjacielu. Plan miałeś dobry, tylko że z tymi itemami nie do wykonania. I Komputronik Heat w tej grze tak naprawdę istniało przez 5 minut, ale niesamowicie ważne dla nich 5 minut.